Cześć, jestem Kusi, witam Was z kolejnym biegowym w końcu z biegiem okoliczności. Po dość długiej przerwie od biegania w końcu się zabrałem, a przerwa była spowodowana kilkoma czynnikami. Pierwszy czynnik to były kontuzje, których nabawiłem się podczas maratonu w Krakowie. Niestety przygotowanie moje się okazało niewystarczające, no więc kontuzje były, można powiedzieć, że nieuniknione. A poza kontuzjami był jeszcze absorbujący sezon roboczy w pracy i dość ciężko się było wybrać. Nawet jakbym dał radę, to już niekoniecznie mi się... Hopa, hop. To już niekoniecznie mi się chciało. A już na pewno nie chciało mi się wstawać rano, żeby pobiegać po południu, no to już w ogóle. No po prostu nie lubię biegać po południu. Ciężko jest się wybrać, ciężko się zebrać, bo zawsze jakaś rozpoczęta albo już zaplanowana robota czeka. A też na przykład jeśli się zje późno obiad, no to z pełnym żołądkiem się słabo biega. Ciężko się też biega z całkiem pustym żołądkiem. Dlatego wolę biegać rano. Hop, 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 hop. Nie wziąłem sobie dzisiaj tyczki do kamerki i trzymam ją hopa, w ręce. Na pewno lepiej by było, gdyby była tyczka, wtedy obraz by się nie trząsł tak strasznie. Tutaj mamy dojście do przewozu, czyli przejście na drugą stronę Dunajca. W Łącku nie ma mostu, ale jest pan na łódce, który przewozi mieszkańców i turystów na drugą stronę. Jest to część żółtego szlaku z Modyni na Dzwonkówkę. Więc jeśli ktoś będzie w jedną albo w drugą stronę chciał tym szlakiem przejść, no to będzie mieć przyjemność <laughs> przewieźć się łódką. Można też iść do Zarzecza na most albo do Maszkowic, czyli w dół Dunajca jakieś 4 km jest most, no ale chcąc później wrócić do Łącka, no to nadkłada trochę drogi, z Zarzecza trochę mniej. Papa. Ciekawe, czy się uda przejść. Up. Pum, pum, para. Papa.
Niby wody żabie po oczy, ale kto to przeskoczy? Mamy ujście Łąckiej Rzeczki, czyli Czarnej Wody do Dunajca. Hop, hop. Hip hop. Hop. No i nawet się udało. Jeśli byśmy mieli więcej szczęścia, ale dzisiaj na to się nie zanosi, chociaż to można by było spotkać bobry. Ale żeby spotkać bobra, to na pewno trzeba mieć więcej szczęścia. A tutaj mamy 21 minut. Czyli jeszcze pasowałoby ze 40. Tak, mamy koniec września, więc jest to w sam razowy czas na to, żeby wrócić do trenowania, do biegania. Jak na blisko półroczną przerwę w bieganiu, bo ostatni <laughs> biegowe wydarzenie to był maraton, czyli 28 kwietnia, czyli mamy maj, czerwiec, lipiec, sierpień i wrzesień, 5 miesięcy przerwy od biegania. W tym czasie biegałem, no nie wiem, może ze 2 razy jeszcze. I kilka razy byłem na rowerze. No, spadek formy nie jest taki straszny. Trzeba przed zimą trochę poprawić formę, chociaż w ubiegłym roku zaczynałem biegać 1 grudnia, to teraz już mamy 2 miesiące. 2 miesiące wcześniej zaczynam <laughs> sezon biegowy i będzie lepiej. Hopa. Pam, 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 pam. Przechodzimy znowu przez rzeczkę, przez Lichnię. Hop, chociaż nie wiem zupełnie, po co ja tu idę. No, zobaczymy. Jedna z dróżek nad Dunajcem. Pośród wiklin. No i tak to wygląda właśnie nad Dunajcem bieganie na początek nowego sezonu biegowego, który chyba jest dość nietypowy względem kalendarza, bo większość sezon zaczyna na wiosnę, a ja zaczynam na jesieni. Tak czy siak, mam nadzieję, że będziemy się spotykać trochę bardziej regularnie i zobaczymy się już za kilka dni kolejnym zbiegiem okoliczności.